Droga Benjamina Mendiego do pierwszego występu w barwach Pogoni Szczecin skraca się z każdym dniem, lecz kibice portowców będą musieli jeszcze chwilę wstrzymać oddech. Na podstawie niepotwierdzonych doniesień francuski obrońca może pojawić się na murawie Ekstraklasy po raz pierwszy w starciu z Wisłą Płock na Orlen Stadionie 3 listopada w 14. kolejce Ekstraklasy. Mistrz świata z 2018 roku, który w przeszłości błyszczał w Manchesterze City i AS Monaco, dołączył do ekipy z Dumy Pomorza 16 września na zasadzie wolnego transferu po przygodzie ze szwajcarskim FC Zurichem. Transfer ten wstrząsnął polskim środowiskiem piłkarskim, budząc ogromne zainteresowanie mediów i fanów. Od początku było jasne, że Mendy nie wskoczy prosto do wyjściowej jedenastki. Barierą okazała się przede